Witamy Was serdecznie w C N R, Centrum Neuroterapii Rutkowscy. To jest nasze miejsce, powstało z potrzeby serca dla ratowania najpierw życia, potem zdrowia i rehabilitacji naszego własnego dziecka, syna Bartosza, a potem dzięki temu, że nabyliśmy wiele kompetencji, również udało nam się pozyskać nowoczesną infrastrukturę, możemy świadczyć kompleksowe wsparcie dla wielu, wielu innych pacjentów. W tej chwili pod naszą opieką pozostaje już ponad czterystu pacjentów. Świadczymy wsparcie dla osób w każdym wieku. Trafiają do nas i maluszki, mamy dużo dzieci pod opieką, młodzież, osoby dorosłe, ale również seniorów. Jeżeli chodzi o spektrum chorób, również bardzo szeroko wspieramy osoby. Są to osoby głównie z uszkodzeniami ośrodkowego układu neurologicznego, czy to są choroby czy dysfunkcje wrodzone, jak chociażby dziecięce porażenie mózgowe, czy zespół Downa, ale też wszelkie dysfunkcje, które pojawiają się w życiu człowieka, w miarę biegu życia człowieka, czyli na przykład rzeczy związane z incydentami, czyli wypadki, udary niedokrwienne, krwotoczne, e, e, nagłe zatrzymania krążenia, czy też, co jest charakterystyczne dla seniorów, e, dysfunkcje związane z oznakami demencji starczej i procesami neurodegeneracyjnymi. Zapraszam Was, pokażę Państwu, jak pracujemy, jakimi zasobami dysponujemy.